Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, wśród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do ciebie i do mnie z głębi Jego serca. Posłuchaj tych słów. Wiecie, że opuści mężczyzna ojca i matkę i połączy się z żoną swoją, oboje staną się wtedy jednym ciałem. A w tym kryje się wielka tajemnica. Mam na myśli związek Chrystusa z Kościołem. Co sprawia, że jakieś małżeństwo jest sobą szczęśliwe i spełnione? No tak naprawdę pomyśl dwa słowa. Codzienność i intymność. Jeśli mąż i żona dbają o swoją codzienną relację i dbają o swoją intymną więź, jak w banku, będą z sobą szczęśliwi, nieważne jaki mają długi staż. Pomyśl, że podobnie słowo mówi jest w relacji naszej z Jezusem. Biblia mówi, że twoim i moim małżonkiem jest nasz Stwórca. Więc dbaj o codzienność z Panem Jezusem. Zatrzymuj się w ciągu dnia w swoich obowiązkach. Zatrzymuj się, by pomyśleć o Nim. Myśl o Nim jak najczęściej w ciągu dnia, zapominaj jak najrzadziej. Doceniaj Jego obecność, dziękuj Mu, proś Go o pomoc. Inaczej mówiąc, nie ignoruj Go w ciągu dnia, w ciągu tygodnia. Dbaj o intymność z Jezusem. Zamykaj się sam na sam z Nim. Tak powiedział, wejdź do swojej komory, swojej sypialni, dosłownie, zamknij drzwi za sobą i szukaj Boga, uwielbiaj Go, spędzaj czas z Jego Słowem, rozkoszuj się Nim, wyznawaj Mu swoją miłość, słuchaj, co mówi do twojego serca, a wtedy swojej więzi z Jezusem będziesz spełniony i będziesz szczęśliwy. Dokładnie stanie się tak, jak Jezus powiedział w Ewangelii Jana, kiedy mówił do swoich uczniów, kiedy mówił: trwajcie we mnie i moje słowo niech trwa w was. Na koniec powiedział, jako puenta, podsumowanie w ten sposób. A to wam powiedziałem, aby moja radość była w was i aby wasza radość była zupełna, czyli spełniona, kompletna. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.